Przystępujemy do kablowania naszej szafki z modułami brzmieniowymi. Tu mamy tylne panele wszystkich urządzeń. Przygotowałem sobie przewody. Po pierwsze, będzie potrzebna duża liczba przewodów zasilających. Druga rzecz to komunikacja MIDI, czyli takie przewody z wtykami typu D I N. I tu mam jeszcze trzeci pojemnik z przewodami audio. No i myślę, że to wystarczy, aby tą szafkę okablować. No to zaczynamy od zasilania. Na górze mamy dystrybutor zasilania i z tego dystrybutora zasilania będziemy chcieli wyjść tymi wyjściami do wejść zasilających poszczególnych modułów. Nie wszystkie moduły posiadają wejścia takie jak to się mówi komputerowe I E C, w standardzie I E C. Natomiast ym, te, które mają, postaram się spiąć z dystrybutorem za pomocą takich właśnie przewodów jak od zasilaczy typu U P S. Zaraz znajdę tutaj. Mam taki na przykład króciutki przewód z wtykami typu U P S i mogę zasilanie na przykład z tego wyjścia poprowadzić bezpośrednio do Rolanda Integry. I mam już tutaj pierwszy moduł podłączony. S-, y, idziemy w dół. Tutaj jest Yamaha T G pięćset. Ona ma, y, przewód zasilający umocowany na stałe już do urządzenia, więc tutaj będziemy musieli zejść tym przewodem w dół do, do listwy, która będzie tam z przodu. Idziemy dalej. Yamaha kolejna T G siedemdziesiąt siedem też tak samo. Tu jest przewód już zarobiony, gotowy z wtyczką. Tu jest jeszcze Roland D sto dziesięć, on też ma kabel z wtyczką, więc odpada takie łączenie. Ale mamy za to Kurzweila K dwa tysiące R. On ma po prawej stronie to gniazdo zasilania. Trzeba tu jakoś umieścić, żeby nie przeszkadzały, nie zaburzały też wentylacji, bo jak będzie tu duże kablowisko, to o, chyba lepiej prawą stroną. Dystrybutor zasilania jest bardzo pomocnym urządzeniem. Unikamy przedłużaczy takich tradycyjnych zasilających. Przewody zasilające są różnej długości z tych modułów. Trzeba będzie je ładnie poupinać, ale to jest dalsze już zadanie na późniejszy czas. Tutaj mam jeszcze, e, takie półki montowane w standardzie rack, które mogą też jakieś urządzenia nam podtrzymywać. Możemy w szafie instalować inne urządzenia. Tutaj są zaślepki paneli rakowych. Jeżeli będzie puste pole z przodu szafy, to Wykorzystamy je. Dobrze, czas teraz na wykonanie połączeń sterujących MIDI. Na razie zajmę się połączeniami, yy, które będą biegły od wyjść interfejsu MIDI do wejść instrumentów. I na jedynce chciałbym mieć Rolanda Integrę siedem, to będzie mój główny moduł, fundament wszelkich aranżacji. Szukam takiego y, bardzo króciutkiego przewodu. Mam taki niedługi przewód. Myślę, że dostanie. Wyjście pierwsze MIDI łączę z wejściem Rolanda Integry siedem. Warto zapisać na kartce, że wyjście pierwsze to będzie Roland Integra siedem. Drugie wyjście interfejsu połączymy z Yamahą T G pięćset. Również potrzebujemy takiego bardzo króciutkiego przewodu MIDI. Mam takie coś. Mam te przewody z różnych okresów, z różnych dostaw, yy, dlatego one wyglądają troszkę niespójnie, aczkolwiek to nie ma znaczenia, bo to będzie i tak z tyłu szafki, a wizualnie kolorowe przewody to są takie właśnie dość wdzięczne do obsługi, bo widzimy od razu, gdzie jakie połączenie przebiega. Dobrze, do wejścia Yamahy T G pięćset. Został naddatek kabla, na razie nie będę tego zwijał, może uda się to jakoś tutaj właśnie umieścić. O, dobrze. I mamy znowu podobny taki przewód. Zobaczę, co tu jeszcze jest. Ewentualnie są dłuższe chyba. Chyba że taki czarny. Nie. A, może być. Może być taki sam. Dobrze, odpakujemy, bo to jest jeszcze nowy przewodzik. I tu jest niestety minus duży, bo widać, że już wystaje ten wtyk. Trzeba będzie zastosować wtyk kątowy, ale nie mam takiego na razie, więc będzie jak będzie. Buduję sobie takie połączenie na razie, żeby to uruchomić, a później będę optymalizował, zmieniał troszeczkę te rozwiązania, upinał inaczej te przewody. Może jeszcze coś tu zmienię, nie wiem na ten moment. Sprawa jest otwarta w każdym razie. Dobrze, trójka idzie do Yamahy T G siedemdziesiąt siedem. Czwórka to będzie oczywiście Kurzweil K dwa tysiące R. Zastosujemy taki czarny, czwarte wyjście idzie do Kurzweila, do input. Teraz już może kolor jakiś się przyda. Czerwony krótszy, o. Czerwony kolor, akurat tutaj nie widać prawie tego modułu. Tu jest jeszcze Roland stary, Roland D sto dziesięć, czyli wersja modułowa Rolanda D dziesięć. Dobrze, i tym czerwonym wychodzi na to, że piąteczka, wyjście piąte będzie Będzie tutaj na Rolandzie D sto dziesięć. No i ostatni już moduł, szósty, Korg Wavestation A D. Ponieważ mam instrumenty, których dane często chcę kopiować na komputer, często wgrywam do nich nowe barwy, robię kopię ustawień. Chciałbym połączyć dwukierunkowo na pewno Yamahę T G pięćset. Yamaha T G pięćset była na drugim porcie, więc łączymy wyjście Yamahy T G pięćset z wejściem interfejsu. I chciałbym jeszcze połączyć na pewno Yamahę T G siedemdziesiąt siedem, jej wyjście z wejściem interfejsu. Ponieważ czasami robię sobie kopię barw na komputerze, a takie połączenie pozwala mi właśnie, y, też pracę, na pracę z edytorem programowym tego instrumentu, który jest świetny. Dobrze, i tutaj tak samo trójka wchodzi. Dobrze. I mam jeszcze tutaj Kurzweila K dwa tysiące R. Coś może dla niego też się tu znajdzie. Połączymy od razu. Hmm. I jeszcze jeden instrument, który często jest przeze mnie wykorzystywany do współpracy z komputerem, jeśli chodzi o transfer danych w dwie strony. Jest to Korg Wavestation. Łączę zatem wyjście Korga Wavestation z, z wejściem interfejsu i w zasadzie już mamy chyba wszystko. To jest szóstka. Teraz trzeba by było to ładnie poupinać. Z tym, że nie robię tego jeszcze w tym momencie, muszę sprawdzić, czy to wszystko działa. A poza tym może jeszcze jakieś się w trakcie modyfikacje tu narodzą, więc nie będę spinał. Wygląda to na razie tak, no, technologicznie powiedzmy. Możemy przystąpić do połączeń audio. Mam tutaj kolejny pojemnik. Tutaj mamy przewody takie yy, tak zwane krosownicze, króciutkie, jackowe, ale symetryczne, niedrogie. Mamy tutaj do czynienia z wysokimi poziomami audio, więc nie mam obawy, że tutaj będą jakieś zakłócenia. Połączenia są symetryczne, yy, krótkie. Może kiedyś tutaj zastosujemy jakieś nieco lepsze przewody. Przystępuję teraz do łączenia wyjść modułów brzmieniowych z wejściami przetwornika analogowo-cyfrowego, a później z tego przetwornika analogowo-cyfrowego aż tam do komputera, do mojej głównej karty dźwiękowej za pomocą przewodów światłowodowych, za pomocą optycznych yy, kabli A D A T będzie posłany sygnał z pierwszej ósemki wejść, a drugim kablem z drugiej ósemki wejść.
I tak samo jeden, dwa to będzie Integra. Zobaczę, czy nie mam krótszych tych przewodów, bo tu mam jeszcze taki dodatkowy pojemniczek. Tu są krótsze chyba te przewody. O, takie stare, lutowane jeszcze. Dajmy może tutaj na początek Integrze wejście pierwsze i wyjście pierwsze. Lewy kanał, prawy kanał Integry będzie szedł na wejście drugie. Łączymy parami te wszystkie wyjścia z wejściami. Zawsze niższa cyfra jest lewym kanałem. Jak mamy na przykład jeden, dwa, to jeden jest zawsze lewym kanałem. trzy, cztery to zawsze trzeci jest lewym kanałem z kolejnego modułu. jedenaście i dwanaście. sześć modułów, dwanaście kanałów audio. Podłączamy tylko wyjścia główne instrumentów. Proszę pomyśleć, co by było, jakbyśmy jeszcze chcieli te indywidualne wyjścia wykorzystywać, żeby rutować jeszcze te sygnały. No na razie taka konfiguracja mi wystarczy. dwanaście w przetworniku dwanaście wejść jest obsadzonych. Sygnał ze wszystkich modułów brzmieniowych kierowany jest na wejścia przetwornika analogowo-cyfrowego. Wykorzystaliśmy dwanaście wejść w przetworniku, ponieważ jest ym, tutaj potrzeba dwóch kanałów na instrument, kanału lewego i prawego. Tak to się prezentuje na razie. Tutaj mamy rozpiskę, jeśli chodzi o obsadzenie portów w interfejsie MIDI. Po lewej stronie wyjścia MIDI z interfejsu, a po prawej wejścia MIDI dla połączeń dwukierunkowych w celu wykonywania kopii zawartości pamięci modułów.